Witam wszystkim, dzisiaj zagramy Zemsta Urzędasa. Gra nasza kotem tu i dzisiaj wybieram to. Uwielbiam zapach świec dymny o poranku. To zapach szepet. Aby ukończyć ten pisarz, musi to być sto tysięcy pięć tysięcy pięć punkty wysoku czyli śmie. Wiesz, że możesz pozamyka kolejku w lasie? Że się wiem. Piszą są trudności. Dobra, koty tu. Dobra. Na początku wyłącz komputer. Informuj tyk. Na testę wyłącz komputer. Wyłącz komputer. Dobra. Dzień dobry, dyrektor. Idziemy do kusi, bo będzie dużo ludzi. Zabierz zapalniczkę. Zamień suknię na sól. Zabierz kesu. Obrót manę do kawy. Zabierz bilaskę do kawy. Popal kosz na śmieci. Dobra. To nie. O, tu widać. Pokraś się dymną. Włącz się dymną do klimatyzatora. Dobra. Napój P S S. O nie. Co się dzieje? Uwaga. Hmm. Był. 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 Na początku ławę, a potem drobne. Fajnie. Dobra. Przepraszam. Dobra, robię lutro. Zabij papier toaletowy. To samo. I robię papier w toalecie.
Zapychaj upikaki papierem toaletowym. Puść wodę, by zapachnie upikaczki.
To sobie tu jeden sklep.
Dobra. Pal materiał ratujące przedasy.
Ja wodę stąd.
Przepływ trikuputory wody.
To rzeczy, jak będą to
Nie, oni wiesz co tam mają?
Zapij delikatnie.
Ja mam właśnie zbierała sobie te pędy sosny i robiła z tego nalewki.
Co tu mamy? Zapisz plakat.
Ale już jest chyba po tych pędach.
Wszyscy pracują. Dobra.
A tu normalnie trzy worki kartofli ze wsi, cebula
Ja.
Kserują.
Mleko!
i jajka.
Ustaw kopiary na okno prasę. Przepuść kopiarkę. I wyłącz kopiarę.
Daga byś Dudusia wzięła też. On by tam z kurami bajcy albo coś.
Informuj tekst na T T wyłącz
Ja.
No, Dudusia byś wzięła to.
komputer.
Jaki modlitwy wiesz?
Ej, to poślij, poślij zdjęcie jakieś kurów albo czegoś, nie gdzieś to ja?
Coś ci tam wyślę,
Weź.
Pal materiał ratujące przedasy.
Dobra, ale jak coś będzie, to to poślij zdjęcie.
Ja. Tam zasięgu nie ma.
Słowa nie ma.
Narysują.
Patrzysz, a tam teraz Lidl, hipermarkety.
Ja.
Tam mrówka klustrery, sklepy.
Namieszaj na tapety.
P S D mrówka.
To samo. Pal materiał ratujące przedasy. Co to jest lekarstwo? To ono pracuje, dobra. O. Dobra. Informuj tekst. O Boże, mało brakowało. Połamać długopis. Wyłącz komputer. Otwórz obraz. Zamów, zapój po pogotowie. O nie, szybciej. Dobra. Zabieramy taśmę. Zapisz pomne dokumenty.
A tam tu się coś gotuje.
Zapisz plakat. Dobra, ona... Dobra.
Ja, kapusta.
Wyłącz komputer. I pobaw się z klawiaturą.
A ty co robisz, mama? Tragosz?
O. Teraz mogę wszystko robić. Wyłącz informuj tyk.
Pobiegam tykienki. Wyłącz komputer. Zabierz papierosy. I zabierz klej. O, teraz dobrze. Zabierz lisaski. Teraz mogę lekarstwo włożyć i wszystko powoli pracują. Zabierz po pokodowie. Mhm. Interkliki. Oprócz deska szefa. Zamów klaton pity. Zabierz notatek z zero to semi. Przeszuraj kod domowy szefa. Wstawię na zero siedem T. I wyłącz formuj tyk. Wyłącz komputer. A, mamy się. O, o. To nie było takie łatwe. Mhm. Był, był. Dobra, przepraszam. Literatur. Nie. No to nie wiem, mam to kosić. Tu nie. Dobra, akwarium. Dobra, woli rybki. Zapalę, topię się, kopię. Nie wiem, czy ja dobrze. Zamów klaton pity. Opór obraz. Zostało mi się minutę. Dobra. Wiem przecież, spokojnie. Dobra. Otwórz sej. Mam się. Nie.
Tyle ludzi tu zbiera, nie?
Okej. Raz, dwa. Paranek, paranek.
Ale znaczy się było, no. Ale ja tu znalazł to no.
Okej.
To nie wiem.
Twoja opowieść. Dobra. Otwórz.
Ja wiem,
Tu jeszcze brakuje. Zabierz dane dokumenty firmowe. Przewróć.
No.
Otwórz obraz. Tu mamy wszystko robione. Co nie wiem, tylko mam dziś. Co tutaj?
Aha, to tu.
Uda określenie na maksimum.
Zaraz zrobiłem to, nie? Gdzie jeszcze, no, ładnie. Ta herbata ładnie zrobi.
No idź.
Ale picie jak to się wyja ta herbata.
No idź. Błagam. Nie wiem, a to iść.
No to teraz widzicie.
O. Dobra, dzięki. Przekażę pełne dokumenty do konferencji. Informuj tyk se.
A ściana między nami.
Wyłącz komputer. Zamów nie przewodnik projektuje. Przekazuj silne dane dokumenty do konferencji. Jest! W końcu się udało się. To było bardzo trudne pismo. To nie takie łatwe. Ale w końcu została mi minuta i bardzo fajna gra. Super. Dziękujemy. Dziękujemy za obejrzenie mojego filmu. Do zobaczenia następnym odcinek.